Dzisiaj obchodzimy e, Dzień Kobiet na sportowo, mimo tego, że Międzynarodowy Dzień Kobiet odbył się dzień szybciej, czyli ósmego marca. Spotykamy się dzisiaj e, z Tilo, aby wspólnie e, przejść trasę pięciu kilometrów pięknymi e, leśnymi e, ścieżkami. No i stawiamy dzisiaj przede wszystkim na Nordic Walking, ale stawiamy dzisiaj na świetną zabawę.
Wczoraj mieliśmy fajny maraton jakby świętowania Dnia Kobiet w sołectwach, a dzisiaj właśnie będzie troszeczkę sportu w tym wszystkim, akcent typowo sportowy. Miejmy nadzieję, że panie się będą bardzo fajnie bawić, no bo Dzień Kobiet to nie był, nie jest tylko jeden dzień, chcielibyśmy ten akcent podnieść nawet do kilku dni.
Dzisiaj na sportowo, tak, klimat jest mi bliski, bardzo lubię kijeczki, także z przyjemnością wezmę udział w tym, w tym marszu. Nawet sam dla samej siebie, tak, coś tam zawsze robię, jakieś spacery, jakieś kijeczki, także to nie jest tak, że wyskoczyłam z domu, z domowych pieleszy i tutaj teraz na jakiś wysiłek fizyczny, nie, nie.
Bo to mm, działa na wszystko. Kręgosłup, nogi, ręce, całe ciało pracuje. To jest tylko frajda, odpoczynek i radocha. Piękna pogoda będzie, pięknie.
Wyniki nie są najważniejsze, najważniejsze jest spotkanie ze znajomymi, a pogoda tym bardziej.
W pierwszym otwarciu, bo to jest taka pierwsza edycja, bierze sześćdziesiąt pięć uczestniczek, z czego jesteśmy naprawdę zadowoleni, że dziewczyny chcą troszeczkę w inny sposób też uatrakcyjnić to swoje święto.